Dobra.
No to dziwne, że bez czwartego klucza można tu wejść. Ło! Zombie minion! Ej, jak on zapiernicza.
Trzeba zniszczyć spawnery.
Boże. Szybko.
Wsadziłam go w pajęczyny, już nie zapiernicza.
Nie.
<laughs> Ale ciężko go zabić jakoś.
No, bo on jest w ogóle jakiś...
Ała! Podpalił mnie.
O nie.
Ups. Przez przypadek zniszczyłam kawałek czegoś.
Fuck. Nie. Boże, co tu się dzieje?
A ja tam kliknęłam ten spawn point, a spawniło mnie tu. Nie wiem czemu.
No nie, kolejny super wielki ten... Dobra, zniszczyłam dwa spawnery.
Super.
I ciągle ginę.
Czuję się taka bezużyteczna. <gasps> Nie lubię tych dużych szkieletów.
Dobra, jeszcze jeden. Okej, chyba jesteśmy bezpieczne.
Au, ta. A czemu ja mam tutaj czasami zero serduszek i nie ginę? I one się tak podkreślają na czerwono.
Nie wiem.
Aha, od piramidy mam.
Tu jest skrzynka.
One mają chyba speed od piramidy. Bo my też mamy. Tu też jest skrzynka. O, dwa drewniane miecze, chcesz? Można tym rozwalać pajęczyny.
Tak?
Tam ci... Zostawiłam ci tam jeden.
Co?
Dobra, będę go używać tylko do pajęczyn, bo jest drewniany. Tutaj jest dźwignia.
Okej.
W tej była dźwignia. O, tutaj na diamentowym bloku ją postawię.
No, chyba tak.
Tutaj jest napisane nawet level.
Lewer. <laughs> Uuu.
Wow. Uuu, wydostałyśmy się z piramidy.
Jesteśmy w laboratorium.
O kurde. Nie chcę, tu nie ma spawn pointa.
Ale nie umrzesz chyba.
No, ale muszę stamtąd iść.
A nie, umarłaś.
Znaczy, no umarłam tylko i muszę iść stąd. A jak wcisnę jeszcze raz level, to zadziała?
Wagoniki znowu.
O.
Ała, nie, no teleportowałaś mnie.
Jak?
No mnie też, jak siebie teleportujesz, to mnie też.
Ale ja musiałam wrócić tu.
Dobrze, to mogłaś uprzedzić.
Przepraszam, mówiłam, że wracam.
Czekaj, musimy zrobić wagoniki.
A masz żelazo?
Tak, bo w skrzynce było.
To daj mi tas.
Proszę.
Dziękuję. Wow. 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 Jedziesz?
Tak, jadę.
Ja nie widzę. A, widzę.
Ciuf, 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 ciuf.
I do góry. Wii! O, tu jest napis, ale nie zdążę przeczytać. Przeczytaj, co tam pisało.
Ja nie wiem, co to...
I tu, i tu.
Też nie zdążyłam.
Czy to jest danger? Chyba tak.
Ale spoko, przeżyłam.
O, ja też. Wow, ile tu torów.
No.
Jak ciemno.
Koniec.
Aż fajne wagoniki to są, podobają mi się.
No, mi też. A jak się wysiada?
Shiftem.
Aha. Widzisz, ja już nie pamiętam.
O, jak tu ciemno. Byliśmy tu?
O, skrzynka, nie. You may now destroy iron bars.
O, światło. Migające światło.
Słyszysz?
Co?
Możemy teraz destroy iron... Ten. Możemy niszczyć żelazne rzeczy. Znaczy bryły, tak?
Aha. Okej.
Ej, czemu to miga?
To chyba to musimy zniszczyć. Wentylację. Iron bary.
Tu jest jakiś journal.
To jest to. No, to czytaj.
Mnie denerwuje, jak to światło miga.
To mogę wyłączyć.
To wyłącz. Czekaj.
Tylko będzie ciemno.
No trudno. A way out. Komu czekaj.
Dobrze.
Way out jest i masz, ty masz journal.
Okej.
Nie wiem, które dłuższe losowałam. <laughs> Pewnie twoje.
Na dwie strony.
Find a way out of the station. Koniec.
<laughs> Dzięki.
<laughs> Ale ja losowałam.
O Boże. Byłem tu przez tydzień. Zombie stawały się tylko gorsze. Luke odszedł 2 dni od teraz, 2 dni temu od teraz i wszystko, co pamiętam, to jak pracowaliśmy nad związkiem X, myśleliśmy, że to będzie najświetniejsza, w ogóle najlepsza rzecz ever. Myśleliśmy, że to zmieni świat, ale coś poszło źle. No kurde, co za lanie wody, no. Wszędzie jest to samo. <laughs> Dobra, idziemy.
No. Jaka zdenerwowana na te journale.
No bo ciągle piszą to samo.
Czekaj. O, tutaj są kraty też.
Okej.
Przez przypadek zniszczyłam tamto, no ale... A tu chyba nic nie ma.
W sumie ja też mogę niszczyć. To jest jakaś skrzynka?
Nic nie ma za tymi kratami.
Nie, to jest tylko wielki X.
Tutaj jest coś za kratami i tutaj, to w którą stronę idziemy najpierw? A tu nic nie ma ciekawego w tym dole?
Wydaje mi się, że tu musimy iść.
Pewnie śmierć pewnie.
Tam... Nie, tam pewnie będzie ten, po prostu nic.
No.
Wielki znak X.
Wow, spadamy?
Yeah. Jest kolejne światło?
O.
Tak.
Błagam, niech nie miga.
Light.
O.
Trochę miga. A to?
Dobra.
Tu jest jakaś skrzyneczka. O, kolejny journal, świetnie.
Znowu książka. O, chciałam go wziąć. Ja to...
O, jest. Dobra, to ty czytaj, bo to ma dwie strony.
Dawaj.
Gdzie to jest? Journal 2, tak?
No.
Właśnie znalazłem drogę wyjścia z tamtego pokoju przez wentylację. Ale zajęło mi to 2 dni i umieram z głodu. Jestem pewien, że Luke umarł. Zniknął gdzieś, kiedy się wydostawałem. Kiedy zombie zaatakowały. Każdy naukowiec się zamienił. Kto mógł wiedzieć, że ten związek X będzie miał... No, że tak spowoduje. Nie wiem, czy kiedykolwiek się stąd wydostanę.
A ja już tu przeskoczyłam.
O, jasne.
Tam jest dźwignia.
Gdzie?
No była dźwignia, po prostu przestawiłam i tu się otworzyło. Nie musisz skakać.
Aha. Dobra, no.
Wyręczyłam cię. <laughs> Tak grzecznie przeczytałaś za mnie dziennik.
A, dziękuję.
Chciałam być wdzięczna.
Nie ma sprawy.
<laughs>
O, jak tu ciemno, jak trzęsie.
Wszędzie tu ciemno.
Trzęsie po tych schodach. Wow.
A, kolejne ciemności, Boże drogi. Pełno krat tu jest.
Dobra, to w którą stronę? A tu nic nie ma? Chodź, to tu zobaczymy.
No właśnie, chodź, sprawdźmy.
Tu chyba nic nie ma. Nie ma skrzynek, nie?
Nie. To jest tylko wielki znak X.
X. Ja tu nie widzę znaku X, ale spoko.
<laughs> No z bloków ułożone.
Au, w co ja wpadłam? A, tu jest pajęczyna.
To jest spawn point.
O, światło w końcu. Co tu jest napisane?
You hear voices through the tunnel, so go towards it.
A tu...
Słyszysz głosy.
A, jak spadniemy w dół, to zginiemy.
Nie jest z nami dobrze. Uuu. Wow. Dobra.
Tu jest coraz gorzej. Okej, udało mi się. Kiedy się zbliżasz, voice'y zaczynają brzmieć znajomo.
O, mi też. <laughs>
<laughs> Sorry. Ale ja już to nieświadomie nawet robię, no. Wow! Zrobiła się noc, chyba tak miało być.
No.
Okej. Spawn point. Kliknę 2 razy dla pewności. Co tu jest napisane? Render distance far on normal 8 do 12.
Fajnie. Dobra, to teraz trzeba zmienić.
Find the way down. No. A ile my nagrywamy? Boże, nie powinniśmy zrobić jakiejś przerwy.
Godzinę.
A, godzinę. Może podzielimy na półgodzinne odcinki, będzie ciekawiej.
No.
Możemy nagrywać cały czas. Czekaj. Opcja, gdzie to było? Wideo i ile?
Video settings i 8 do 12.
A brightness ma zostać?
No.
To ile dajemy? 12, co?
No, ja dałam 12.
Ja tak miałam, to zostawię.
No. Wow, widać ten kwadrat.
No.
I co teraz? Tu musimy skakać.
Uuu, teraz musimy znaleźć drogę na dół.
A jak spadniemy? Aha, bo tutaj jest checkpoint. Jak spadniemy to...
Ale to jest ogólnie spoko.
Ale ile spawnerów?
No, faktycznie.
O kurde. O kurde! Au, o, żyję. Żyję. Spoko.
Wow! No, dobra, zjem sobie złote jabłko.
Ja już nie mam. Ja już nie mam nic do jedzenia. Wszystko zeżarło.
O, zombie wylazł.
Spoko.
Niszczę spawnery!
A ja umieram. A już jestem na samym dole, nie?
Nie umieraj!
Ale mnie nie dopadną, więc... A nie mogę... Nie mam żarcia.
Ten
Zespałnię tu kury.
Dobrze.
A nie zespełniły się ani jedno. Miałam 12 jajek i ani jedna kura. Głupia. Nie mogła.
Podpalił mnie!
A ty już jesteś na dole?
Tak.
A ja się zatrułam mięsem zombie.
Walczę z zombiakiem.
Ja się boję zejść na dół.
Współczuję. O kurde, ile ich tu wychodzi. Nie, jeszcze szkielety. Nie, pająki! God damn it!
Ja wypiłam wodę, żeby szybciej chodzić.
No ja już swoje wypiłam dawno.
Dobra, musimy to zniszczyć wszystko po prostu. O, deszcz. Super, będzie gasił zombie, których podpala.
No i nas przy okazji też, więc...
Mam mało życia bardzo.
Jest. No ja też miałam właśnie...
<gasps> Elektryczne creepery!
<gasps> Żartujesz?
Tam są! Nie! Ej, ja nigdy nie widziałam wybuchu elektrycznego creepera. Patrz, ile ich jest!
Ja też nie.
Patrz, ile ich jest!
No, widzę.
Ej, chcesz zobaczyć, jak wybuchają?
No.
<laughs> Ale ja nie dożyję. Czekaj, nie rób jeszcze.
Dobra.
Ej, gdzie jestem? Ej!
Wow.
Kurde, zespełniłam się na początku.
To się szybko tepaj. Bo ja za niedługo umrę.
Czekaj. Mogę tak? O.
Jezu, to jest normalny creeper.
A! Super, akurat się na nim zrespiłam.
<laughs> Wybacz.
Ale ja się zrespiłam na początku gry. To jak deszcz jest, to się tak psuje.
Kręcam.
Mam takie wrażenie.
Dobra, to
Bo to już drugi raz podczas deszczu się tak zrobiło.
muszę wyłączyć deszcz.
No, schowaj się gdzieś.
Tylko że <laughs> muszę się gdzieś...
Wybuchł ci ten creeper elektryczny?
Nie, nie, nie. Jeszcze nie zrobiłam. Down wall. Dobra.
To chodź tam razem pójdziemy.
Dobra, tylko gdzie ty jesteś?
A ty? A ty?
Wow, ten soczek daje lepsze widzenie.
A gdzie ty jesteś?
Zaraz do ciebie dobiegnę.
To chodź do tych creeperów, zobaczymy, jak to wygląda, bo jestem ciekawa.
Dobra, jedziemy.
Drodzy widzowie, historyczna chwila.
O, tylko nie szkielet.
No, wybuchnij.
No.
A, tutaj nie ma takiego efektu.
No.
Bo to nie rozwalają tutaj mapy, nie?
No właśnie.
Ja mam pół serduszka.
Ło, jaka armia zombie.
No.
Wow! <laughs>
Was blow up by creeper!
O, a ja się zrespiłam w dobrym miejscu.
No to mówię ci, że mi się wydaje, że to przez ten deszcz. No a ja się zrespiłam tutaj.
No.
Ej, stój tam przy spawnie, żebym mogła tam kliknąć.
A już zaczęłam schodzić na dół.
Aha. Dobra. A, czekaj, jestem w twojej głowie. Dojdę tam.
O kurde. Serduszko mi zostało.
Ej, to jakbyś następnym razem tam była.
Dobra, to będę pamiętać.
No. Ej, a tu można się wdrapać.
No można.
Zabijamy ich najpierw?
Dobra, nie zostawmy na razie te spawnery wszystkie.
A bo tam też jest jakiś taki dziwny budynek, nie?
O, tu jest spawn point. Można sobie ustawić w środku tego budyneczku.
Gdzie? Au.
A, pająk!
Gdzie ty jesteś? O.
O, tu.
Super. Wow, nowa zbroja.
<gasps> O kurde, dobra, ja zostawiam wszystkie książki tutaj.
Dobra, biorę steki. Ja też, bo już mi nie potrzebne. A to były jakieś nowe książki, czy nie?
Nie, nie było żadnych. Dobra, to zostawiam.
A to?
Zbroja. Okej. A jakiś miecz tu jest? Nie. Ej, tu jest jakiś juicy. Potion of Healing.
A ty tu zostawiłeś starą zbroję swoją?
Tak.
To ja wezmę jeden ten juice.
Ninja Star.
Co ty robisz?
Rocket Launcher. Jezu.
Gdzie ty jesteś?
No tu obok.
Gdzie ty znajdujesz takie rzeczy? Czekaj, bo ja się muszę pozbyć różnych dziwnych rzeczy z ekwipunku.
No. Shotgun.
2 kilofy. The Mob Spawner Destroyer. A, to też.
Dobra, to ja idę tam niszczyć dalej.
Czekaj. A gdzie ty znalazłeś te shotguny i inne takie?
No obok skrzynka była taka.
Aha.
Wow, to za jednym zamachem niszczy ten drugi kilof.
Aha. Wow! Splayfish, a co to robi?
Nie wiem.
Rocket Launcher, ale to są zwykłe te. To się tylko tak nazywa, nie?
Nie wiem właśnie, ale to ma jakieś enchanty na sobie, więc to nie jest chyba takie zwykłe.
No i co to robi? Nic. Chyba to.
<laughs> Ale fajnie, to tylko chodzę i klikam.
No, ale super, trzeba było tam najpierw się wspiąć.
No. Dobra. Tu przy okazji coś przez przypadek mapę rozwalam, no ale to już nie moja wina.
No, uważaj.
No bo to jest za mocne.
Za mocne. A mogę tym zombie rozwalić?
Nie wiem. Ale żarcia nam nie dali, to jest smutne. Nie mogę biegać.
Jak nie? Tam było pełno steków. Ja wzięłam 32 i jeszcze zostały ci chyba, nie?
Tak?
Czy ja wzięłam wszystkie?
O kurde.
Przez przypadek, czekaj, sprawdzę.
Tu jest jakiś escape, pisze. To jest dźwignia.
Czekaj, nie klikaj jeszcze nic.
No nic nie klikam. To weź mi te steki tam.
No, ja ci zostawiłam tutaj 2 razy po 16.
No mi się już nie chce tam wracać.
Znaczy, biorę je dla ciebie, tylko mówię, że zostawiłam, że nie zjadłam.
<laughs> Dobrze, dobrze. Dziękuję.
Ja wzięłam pół po prostu. Czekaj.
Ja ich tam nie widziałam po prostu. Nie wiem, gdzie one były.
No, w tej skrzynce koło zbroi leżały. Musiało ci się pomieszać, jak tam powrzucałaś te wszystkie śmieci.
Aha. No, pewnie tak.
Zdychajcie już. Co mi tu klika płytką naciskową? A za tym płotkiem wszystko obejrzałyśmy?
Nie wiem.
Już nie ma nic ciekawego? Chyba nie. Wieśniaki.
Same wieśniaki.
Ta, za mieczem i chcę po... Ej, 11 książek i mi da emerald. Ale zwykłych.
<laughs> Zobaczę, jak działa Rocket Launcher.
Okay.
Ło! Ma odrzut.
A jak ci to robi?
No normalnie klikam lewym przyciskiem na moba. Jakiegoś szkieleta albo coś.
A ty wzięłaś te wszystkie rzeczy?
No, Ninja Star wzięłam.
A to pół mi zostawiłaś.
Tak, tak, połowę.
A, to ja nie wiedziałam. Muszę steka zjeść. Już idę do ciebie.
No ja też.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj.
Ja chcę flamethrowera. A, faktycznie podpalę go. Idę.
<laughs> Here I come.
Here I come. Tutaj są twoje steki.
Och, dziękuję. Jestem taka głodna.
Rocket Launcher.
Swoją drogą w prawdziwym życiu też.
Ojej. Shotgun?
<laughs> Fried Flappy Bird!
To co mam? Mogę... No.
No.
Mam kliknąć?
No, klikaj. Au. O, o.
Tak jakby jesteśmy w więzieniu.
Co teraz?
Yes, I love watching your friends die.
I'm Luke!
O nie, to jest ten Luke. O, o.
O nie.
O Boże, yes I was, so you were the one controlling all this. Yes.
A, to on zniknął, jak była ta inwazja zombie i to on ją spowodował.
No.
O, on wywalił Chemical X.
No. I teraz nas zabije.
Zabija nas bowiem za dużo. O nie.
<laughs> O, o. Gdzie jesteśmy?
A, pewnie tu, gdzie nas wysłał, żebyśmy umarli. Umarły. Hang on, what's happens? <gasps> No, run!
Nie! Jezus!
Run! Run!
Staram się.
O.
O Boże!
Watch out! Shadow Girl MC.
Tak, to już chyba koniec. Thanks for playing Run.
Thanks for playing Run! Please share this map with your friends.
Yay!
Creators of the map.
No. Walnut i Shadow Girl.
MC. A tu co jest?
Ładną główkę ma. Co?
Wow!
<gasps> Ile diamentów!
Wow! Wow!
Nie zmieszczą mi się wszystkie.
Mi też.
O, i to jest wyjście na zewnątrz mapy.
Wow! Wow!
Ale tam powybuchało.
Wow! To lepsze niż dynamit.
Nie.
A co to jest tam? W tej wiosce byliśmy?
Nie, to jest pewnie wioska wygenerowana tak normalnie.
<laughs> My?
Ale fajna mapa.
Super.
<laughs> Tylko strasznie dużo czytania i strasznie dużo lania wody.
Jak ty zrobiłaś M?
Co?
Jak ty zrobiłaś M wtedy?
Jak M?
No literkę M.
Nie wiem. No z 4.
No.
I potem postawiłam, czekaj.
Tak? Nie. Ale to takie duża, taka duża była?
No i tak. No, była duża.
Mhm. My.
To teraz ty piszesz.
No z diamentów, a nie z dynamitu.
Dobrze.
A bo mam lepszy pomysł.
Zrobię napis stojący. Mary Kate Am. <laughs> Czekaj, muszę...
Nie, to nie jest M.
To nie jest M?
To jest N.
No ja mówię, że wygląda jak my. <laughs> Tak trochę krzywo.
Nie.
Mary Kate Am.
<laughs> W ogóle nie zrobiłaś E.
Jak nie?
No Mary. A nie. No. Jak ty to zrobiłaś w ogóle? Nie ma Kate w ogóle. A T nie ma.
<laughs> Bo mi się pomyliło, że jak już mam... <laughs> Zaczęłam pisać Kate, a potem zobaczyłam A i myślałam już o N.
Ojej.
O Boże. No cóż, zdarza się najlepszym. Co? Ja najlepsza w tworzeniu takich przestrzennych rzeczy to nie jestem. A jak mam zrobić E, jak jest na 4? Oszukałaś mnie, nie da się na 4. Faktycznie. Mówiłaś, że mają być na 4. Dobrze, przepraszam, no. No jak mam zrobić E? Człowiek jest pomylny. Jak mam zrobić E? Muszę wszystko przerabiać. No jak to wygląda? Idź do pasu. Idź do pasu inne litery. No chyba żartuję. Nie, nie żartuję. Trzeba się pożegnać. Powiedziałaś mi, że na 4. Czuję się oszukana. No zrób mi to. Czekaj, bo nie wiem jak teraz. Dobra, jakoś tam jest. Jakoś? Super. Dzięki ci bardzo. Trochę krzywo, ale... Czekaj, muszę pozbierać to, co tu lata, bo to brzydko wygląda. Spoko, utnę kawałek tego tworzenia napisu, bo <laughs> to tylko trwało.
No. Tak, więc kończymy już.
Dobra, ja się odwrócę.
Kolejną mapkę Escape. Gdzie ty jesteś w ogóle? Gdzie ona? Ona se lata. No i znowu robisz jakieś bobki dookoła mojego napisu. Spójrzcie, zrobiłam napis Mary Kate N.
Tak, a mojego to już nie zrobiła.
No już nie miałam kiedy. Tyle liter. Mogę zrobić ajko.
Dobra. Mapa była zaczepista.
O, dzięki za postument.
<laughs> Dużo lania wody w notatkach. A na końcu okazało się, że i tak no prawie zginęliśmy.
Trzeba uciec. A, nie zginęłyśmy.
No ja bym prawie zginęła.
No.
Byłam bliska śmierci.
Ja zaczęłam uciekać, to ja się czułam tak w miarę jeszcze ten. Póki słyszałam, że ty za mną żyjesz, to się czułam dobrze. Tak. A tu jest mój napis z wielkim E, <laughs> ponieważ Ania powiedziała mi, że mają być literki na 4. A na 4 się nie da zrobić E.
Tak, wszystko co złego to ja, bo jestem mroczną kosiarką.
Ej, to może masz taką większą głowę.
Aha.
A nie?
Nie wiem.
Spójrz, to przez ten kaptur.
Możliwe. Dobra.
Dobra.
<laughs> Dziękujemy wam za oglądanie.
Tak, mam nadzieję, że podobała wam się ta mapa, nam się bardzo podobała.
Tak, polecamy.
Fajnie zrobiono. W sumie mogłoby być jeszcze trochę różnych rzeczy, nie obraziłabym się.
No.
Chociaż tak nagrywamy już ją...
Mi się wydaje, że jest nawet druga część run.
No! Półtorej... O, super! <laughs> Nagrywamy półtorej godziny, to będą 3 odcinki.
<laughs> Dobrze.
Zrobimy w takich momentach, żeby was trzymały w napięciu. No, więc...
Jak Polsat.
<laughs> Tak. Więc to by było już wszystko. Do zobaczenia w kolejnych filmach.
Tak.
Diamentowe, papa!
Dziękujemy. Pa, pa.
Pa!
Pa, pa.
Proszę, to diamenty dla was. Uuu.
O, ja tylko jeden wyrzuciłam.
Uuu.
<laughs> Ta się pluje.
Nie pluję się, tylko rzucam.
Plujesz się, bo to wygląda, jakby wychodziło z twojej twarzy.
Wiesz co? Chciałabym pluć diamentami.
<laughs> No przydałoby się.
Chociaż to mogło być trochę kłopotliwe. <laughs>
Dobra. Koniec!
Pa!
The end.
Pa! Pa!
Dobra, ja już wyłączyłam. O Jezu.
Co?
Ale się napluła tymi diamentami.
No a to je wciąga, to dla widzów były. Muszę wyrzucić jeszcze 72 tysiące, no czekaj.
<laughs>